Witam Państwa z Mrzeżyna, gdzie odbywa się trzeci sezon Beauty Camp. Znajduję się w nowym, jeszcze nieskończonym studio, skąd już dzisiaj wieczorem mamy pierwsze wiadomości Beauty Camp. Tymczasem na gorąco pierwsza informacja. Podczas pokazu finalizującego obóz odbędą się wybory Miss Beauty Camp. Dzisiaj chcielibyśmy Państwu przedstawić modelki oraz rozpocząć tym samym głosowanie internautów. Prosimy o wstawianie głosów w komentarzach pod filmem. W treści proszę wpisywać numer kandydatki. Głosy można oddawać do 22 lipca do południa. Jeszcze kilkakrotnie umieścimy filmy z dziewczynami. Prosimy śledzić nasz kanał na YouTube. Zobaczmy, jak prezentują się nasze kandydatki.
Cześć, jestem Ola. Jestem z Jędrzejowa. Głosujcie na numer 1.
Cześć, jestem Emilka. Pochodzę z Warszawy. Mam numer 2. Pamiętajcie, numer 2.
Cześć, jestem Nikola, pochodzę z Chłoszczyna i jestem numerem 3.
Siema, jestem Dorota. Pochodzę z Podkowy Leśnej. Pamiętajcie, głosujcie na numer 4. 4.
Cześć, mam na imię Julia. Pochodzę z Warszawy. Jestem numerem 5. Głosujcie.
Hej, jestem Julia. Pochodzę z Krakowa. Głosujcie na numer 6.
Cześć, jestem Julia. Przyjechałam z Krakowa. Głosujcie na numer 7.
Cześć, jestem Ola. Pochodzę z Białobrzeg. Głosujcie na numer 8.
Cześć, jestem Ula Kamińska, mam 10 lat i pamiętajcie, głosujcie na numer 9.
Cześć, jestem Kamila, jestem z Legionowa. Mam numer 10.
Cześć tam po drugiej stronie ekranu. Jestem Ela Pawlak. Przez 3,5 roku byłam w Izraelu. Jestem numerem 11. Głosujcie!
Cześć, jestem Julka. Przyjechałam z Warszawy. Głosujcie na numer 12.
Jestem Basia, jestem z Wrocławia i głosujcie na numer 13.
Hej, jestem Basia, pochodzę z Warszawy. Głosuj na numer 14.
Cześć, jestem Ania z Poznania. Głosujcie na numer 15.
Cześć, nazywam się Patrycja, pochodzę z Wrocławia. Głosujcie na mnie pod numer 16.
Hej, jestem Justyna. Przyjechałam z Warszawy. I proszę, głosujcie na numer 17.
Hejka, jestem Zuzia. Pochodzę z Podkowy Leśnej. Głosujcie na numer 18.